Dużo tych klipów.
Ty, no weź się szanuj. O, zjemy. Dam radę. Widziałeś to?
O nie, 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 nie patrzyłem.
<laughs> Człowieku. Klepcie ich za ściany! Nadchodzi Warwick rozkurwo, trzymajcie dupy. O wow, Konrad.
No bijcie ją!
O!
O!
Spokojnie, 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 jestem już blisko.
O, I got this.
Skrzeku.
No nie! Chyba nie!
To było jedno z lepszych chyba nie.
Ty, no wypierdalaj! Kurwa.
Zasmarkańcu.
No tak.
Zabijam cię nawet kiedy jestem martwy.
<laughs>
O Boże.
Zabiłem cię tak jak klepię z jednego skilla.
Myślałem, że ty powiesz to tekst tylko Karthusa.
Ty wypierdalaj mi stąd, chomiku! Ty kurwa chyba nie myślisz na poważnie, że mnie krzywdzisz! Jest was za mało! Za mało jest was, do kurwy! Ty, mumio, ty też dawaj na ring, dawaj kurwa! Myślisz, że zrobisz mi coś poza wkurwieniem mnie? Ty sądzisz, że ja, potężny wilk rozkurwu, przejmuję się twoim śmiesznym damage'em. O kurwa, zginąłem.
Giniesz.
<laughs> Trochę się odpaliłem.
Ale podpalenie jak najbardziej słuszne. Uważaj, to będzie epickie.
Dobra, książę, robimy tam coś zaraz.
Coś, typie, robimy wszystko.
Kupę.
Dobra, fokusujemy.
Dzień dobry!
O, ją! Fokusujemy ją!
Dzień dobry!
<laughs> Dobra.
Dzień dobry.
Chyba nie uciekniesz!
Więcej ultów!
Raz!
Totalnie się opłacało. Jadymy teraz dalej. Rape train has no brakes. Aaaa, kurwa.
Tara, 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 tara.
Drive by!
To by się Kog'Maw sprzedał.
Drive by był?
<laughs> Jebnąłem mu sekstecha. Kurwa, boicie się nas, co?
Bardzo, bardzo.
Pozwól tu! Kurwa, ale te...
Asze.
Dobra, klepiemy ich, to jest ta chwila, żeby wygrać!
Asze, dosiad do Asze.
O, ja pierdolę!
Mówię dosiad do Asze, ty herpie derpie. Dobra, czołgam się. Biegnie tu ktoś?
Nie. Ej, o Boże, dam się wyciągnąć.
Gdyby nasz Blitzcrank miał pół mózgu, to by był.
Dobra, teraz mam plan. Dam się wyciągnąć ją Blitzowi. On ma tarczkę? No chodź.
Ma. Nie wiedziałem, że ją schodziła.
Sklepię go!
Haha, ale ma jeszcze ult.
Opłacało się.
To odpaliła już, ja wiem.
Bo co? Nie!
Fail.
Dobra, dobiję go. O!
Nie byłbym tego taki pewien.
<laughs> O. A ten na ciebie. No, ty.
Uważałeś kiedyś trafienie.
Dobra, pułapka.
LOL!
Ta pułapka przecież zadaje tak mało damage'a.